Cześć, w tym odcinku dowiecie się, jak wyświetlić zarchiwizowane wiadomości w Messengerze. Pamiętaj, aby zasubskrybować kanał i naciśnij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów oraz zostaw łapkę w górę, a teraz zaczynamy. A więc jeżeli przez przypadek bądź całkiem świadomie zarchiwizowaliście wiadomości w Messengerze i nie wiecie, jak do nich powrócić, to w tym filmie pokażę Wam, jak to zrobić. Przede wszystkim uruchamiamy aplikację Messenger, no i przechodzimy na zakładkę czaty. Ja jeszcze wspomnę, że archiwizowanie wiadomości daje nam porządek na liście czaty, natomiast zawsze mamy możliwość powrotu do tej konwersacji. A więc na potrzeby tego filmu zarchiwizuję widoczną konwersację. W tym celu musimy przytrzymać chwilę tą konwersację palcem. Tutaj poniżej pojawi nam się lista zakładek i klikamy w zakładkę Archiwizuj. No i jak widzicie, cała konwersacja z wiadomościami z zakładki czaty została usunięta. Teraz, aby wyświetlić wiadomości z konwersacji, którą przed chwilą zarchiwizowaliśmy, musimy w polu wyszukiwania na górze wpisać imię, nazwisko osoby, z którą pisaliśmy. Bądź skorzystać tutaj z podpowiedzi poniżej, wówczas klikamy imię, nazwisko tej osoby. No i dzięki temu wyświetliliśmy wiadomości z konwersacji, która była zarchiwizowana. Teraz jak wrócimy się do zakładki czaty, to jak widzicie, pomimo tego, że odczytaliśmy tą wiadomość, ta konwersacja nadal nie widnieje tutaj w zakładce czaty. Natomiast jeżeli chcemy, aby zarchiwizowana konwersacja powróciła nam do zakładki czaty, musimy tutaj skorzystać z pola wyszukaj, wpisać osobę właśnie, z którą pisaliśmy w ramach tej konwersacji, wejść w tą konwersację, no i następnie musimy wysłać wiadomość do tej osoby. Więc wpisujemy tutaj po prostu dany tekst, wysyłamy taką wiadomość, a następnie wracamy się do zakładki czaty. Jak widzicie, tutaj mamy ponownie wyświetloną konwersację, którą przed chwilą zarchiwizowaliśmy. A więc jeżeli macie jakieś stare konwersacje, to warto je po prostu zarchiwizować, ponieważ w ten sposób, który tutaj przedstawiłem, możecie szybko do nich dotrzeć. Jeżeli pomogłem lub nie wiedziałeś o tym, koniecznie zostaw łapkę w górę wspierając moją pracę, zostaw komentarz oraz udostępnij ten film. No i koniecznie subskrybuj kanał i naciśnij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów. A więc do następnego odcinka. Cześć!